Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj przyjechaliśmy do kolegi Dariusza Drawca, do Grzybna, to jest miejscowość położona pod Kartuzami. Kolega tutaj lotuje w oddziale, to jest oddział 078, Żukowo-Kartuzy czy Kartuzy Żukowo, jak tam mówicie?
Żukowo, tak.
Jakbyśmy alfabetycznie, żeby się koledzy nie obrazili. O oddziale powie nam kolega Darek za chwilę więcej, ale popatrzmy, bo tutaj siedzimy akurat w pokoju, gdzie kolega ma tutaj z pucharami, które zdobyły gołębie latające na jego nazwisko, bo patrzę, że jest tylko Dariusz Drawc, nie ma na pucharach żadnej tam wpisanej innej osoby. Kolega, w żadnym tandemie nie lecisz, czy z kimś na żonę, córkę, a żona pomaga.
Nie, ewentualnie żona pomaga, nie?
Ale tu widzę, żony nie uwzględniasz na pucharach, ale to zobaczmy, to są te puchary, które to kolega Darek zdobył.
No to trzeba będzie
To przejdziemy teraz, może najpierw kolega nam powie właśnie tutaj w oddziale Kartuzy Żukowo 078. Ilu was tutaj hodowców jest?
No hodowców nie ubyło, zostało mniej więcej tyle, co było, gdzieś w granicach około 100 hodowców, 80 lotujących hodowców, nie? Także jest duże zaplecze tych hodowców.
Czyli jest jeszcze zawsze taka ilość, co wystarcza, tak?
Jacyś młodzi gdzieś dochodzą hodowcy, zawsze ktoś tam przychodzi, gdzieś coś jest, nie?
Tutaj sukcesy, które tutaj odnosisz, to ja pochwal się troszeczkę, powiedz co tam.
Nowego. To na tle tam oddziału mistrzostwa jakieś tam drugi wicemistrz, pierwszy wicemistrz, mistrz młodych, kategorii B w tym roku. Tam dużo tego, no tyle co widać, to nie wiem, by trzeba było z tych pucharów wczytywać.
Tutaj na pucharach widzimy. A takie największe sukcesy, które w swojej karierze, tak jak możesz pochwalić się, to co uważasz?
No w okręgu pierwszego lotnika okręgu, tam mistrza chyba, czy wicemistrza w kategorii, no takie wszystkie te kategorie pozbierane gdzieś tam koło tej dziesiątki, dwudziestki w okręgu cały czas w Gdańsku gdzieś jesteśmy, nie?
Tutaj jeszcze powiedzmy właśnie, bo w tym oddziale Kartuzy Żukowo to lotuje tak samo kolega Henryk Eron.
Tak.
Jacy jeszcze hodowcy lotują takich, z tymi, z którymi tutaj walczycie, żeby pokazać, jaka konkurencja jest silna.
No tam Zawalowie tam koło Henryka Erona tam gdzieś lotują, wtedy tutaj Wojtek Żółnowski koło nas. Dużo tych hodowców, no nie.
A sekcji ile liczy? Sekcji ile liczy?
A w sekcji nas też 40 jest i też tam jest dosyć dużo.
I są dwie sekcje czy trzy tutaj? Dwie sekcje.
Dwie sekcje mamy, nie? Nasza sekcja kiedyś w ogóle oddziałem była, także tam też w granicach tych 40 hodowców sekcji lotuje i...
Mhm. No bo tu jesteśmy, to oddział Kartuzy, tak? Czy jak?
Tak.
Kartuzy.
Tak, oddział Kartuzy, a potem się zrobiły Kartuzy Żukowo, nie?
Żukowo. Mhm.
Także tego się troszeczkę tam nazbierało, nie?
No wiadomo. Ale ciągle jeszcze te 8 tysięcy, 80 hodowców, jak macie aktywnych, to jeszcze to zrobi tak, że te 5000 gołębi jest na loty?
Tak, lotujących, nie? No jest więcej, no czasami nawet więcej tego przyciąga, nie?
Na loty młodych było tyle?
Oj, więcej, nie?
Więcej nawet.
No w granicach chyba 7-8 tysięcy na spisach, nie? A około 5 tysięcy koszowane, nie? Tyle, co tam się mieściło, nie?
Mhm.
Także tego troszeczkę tam się zbiera tych gołębi.
Tutaj kolega na stole tutaj przygotował, zobaczmy rodowody, bo to jest bardzo ciekawe, gdyż my tego jeszcze nie wiemy do końca, nie pokazywaliśmy, aczkolwiek kolega zdjęcia ma gołębiom porobione. Zobaczmy, no są tutaj takie lotniki, te ciemne, to jak się domyślam, to są wszystko, widzimy tutaj ferkameny czyste i po nich ewentualnie.
Znaczy się tam jest werkameny, a te ciemne akurat samiczki to są jeszcze ze starej linii Wójtowicza.
Ja mówię o tej, tu jest herkamen, a te to są z Wójtowiczów.
Tak, to jest werkamen stary. To są Wójtowicze, jeszcze od Zdzisia Rademana, nie?
Wójtowicze.
A to tam jest Ta samica u góry to jest pierwsza samica okręgu kategorii maraton, nie?
O właśnie, Przy okazji akurat mówimy o tej samicy. O.
Co była, nie wiem, chyba w 15 roku ona była pierwszą lotniczką.
I to się wywodzi z gołębi z Zdziśka Lademana też?
Tak, to z Zdziśka Lademana gołębi, z Wójtowiczów, z Baksem zmieszane gołębie, nie?
Aha. To zobaczmy. A pochwalimy się, bo akurat ze Zdzisiem Lademanem akurat wczoraj się widzieliśmy, byliśmy u niego, robiliśmy zdjęcia. Wszystkie gołębie, które ma w swojej hodowli, zostały sfotografowane i teraz, kiedy jakieś gołębie młode są, czy jakieś tam pary robi, to ma już zrobione to tak, że za pomocą tego systemu nasze hodowle, który mamy, tam sobie to paruje, można sobie listy zrobić też, odpowiednio podobierać. Dobrze, ale przejdźmy, pokażmy może tutaj jeszcze, Darek, na razie pokażemy tutaj te rodowody, które masz, bo ty masz dużo tych, o właśnie.
Znaczy, tu mamy nawet zdjęcia, to jest samica od Verkamena, oryginalna.
Ty bezpośrednio kupowałeś je na Pipie?
Tak, to jest samica kupiona z Pipy, nie?
Mhm.
To jest córka Lotusa.
Lotus Lady, tak? Ojciec jest Lotusem właśnie.
Tak, ojciec jest Lotus, nie? A z drugiej strony tam jest z Elektro, nie?
To młody z 2019 roku gołąb.
Ona jest... Tak, samica.
Tak.
No, to jest...
Ale masz też jeszcze więcej.
No znaczy się mamy tu gdzieś około 30 oryginałów, nie? Już jedne starsze gdzieś tam odeszły, ale dużo jest, nie?
Mhm.
To jest 15 roku. No.
A te od Zdzisława, które miałeś, to...
Część ta podstawowa tych ciemnych gołębi wszystkich jest, nie? Co była ta ciemna samica, taka co w Polsce u niego dobrze latała, to właśnie po tej samicy są te ciemne. Tam w krzyżówce już z moimi gołębiami, ale cały czas takie bardzo wybitne gołębie i one nawet, dociągałem tam do 50 konkursów, mają dobrane już do rozpłodu, są przerzucone, nie? No i tam z krzyżówek jeszcze w tym roku też lotniczka, która była w zeszłym roku trzecią lotniczką oddziału, to teraz w tym roku jest chyba piątą czy szóstą lotniczką oddziału, nie? I tak samo już tam w krzyżówkach z Werkamenami, teraz te gołębie tak samo, tam już była też piąta chyba czy szósta lotniczka też oddziału, nie? Także to mówię na 7000 gołębi, one potrafią powtarzać, bo ta jedna tam już zrobiła przykładowo w tym roku, dorobiła chyba też tam 50 konkursów, nie? Czy ponad już.
A jak dużo gołębi na loty dajesz, gołębi dorosłych na przykład?
No ja w granicach 100 gołębi posyłam, nie? A gdzieś tam w granicach 140 gołębi gdzieś trzymam, nie?
Trzymasz. A z młodych gołębi, młodych ile miałeś w tym roku?
Jakieś jacyś partnerzy. A w tym roku miałem młodych bardzo malutko, tam dużo gołębi poszło do kolegów, zostało mi 61 gołębi do lotu, 56 gołębi skończyłem.
Czyli bardzo małe straty.
Jeszcze tą 50 taką słabą gołębi chyba dziewiąty w oddziale zostałem, także dało jeszcze radę tym walczyć, nie?
O, radę. No to dobrze. Teraz jakich karm preparatów używasz tutaj? Na czym bazujesz? Bo...
Ja używam karmę mrowcy, tutaj na czas cały pierzeniowy i taki rozpłodowy, a na czas lotowy to Verselaga albo Van Robaes, nie?
Mhm, rozumiem. Czy jakieś masz jeszcze ulubione swoje suplementy diety?
Na tych karmach. Romfielda jakieś, no tak mniej więcej tak jak wszyscy mniej więcej gdzieś to składają, nie?
Takie coś. No, ja pamiętam, kiedy kiedyś u Ciebie byłem, to Ty byłeś jednym z pierwszych takich osób, które opowiadały, właśnie to się teraz już widać, filmy poszły w to ślady, że tymi mieszankami paszowymi były też karmione u Ciebie gołębie.
Tak, ja tą Nutrenę, Nutrenę myśmy używali, nie?
Właśnie ta Nutrena, bo to była pierwsza chyba firma, co tak robiła mieszankę taką dla gołębi młodych.
Tak. Tak.
Później w sklepach spotykaliśmy.
No znaczy się ja ją używam jeszcze do dzisiaj, nie?
No właśnie, ale to było pierwsze, pamiętam, kiedy to było kilka lat temu, firmy jeszcze nie miały tego produktu w takiej postaci, że tak powiem, rozpropagowanego i później te firmy Provimi i inne, które produkują te mieszanki, te paszowe, oni właśnie Zaczęli te granulaty robić też dla gołębi właśnie.
Tak. No. Tak. Tak.
Dobrze. Teraz powiedzmy jeszcze taką rzecz, bo tutaj mówimy o tych gołębiach Ferkamena, które miałeś tak specjalnie, bo widzę, masz ich dużo tutaj rodowodów, to znaczy, że one ci dokrzyżowywane do tych gołębi, przepraszam, ja to wyłączę telefon z Zdziśka Lademana, one się sprawdziły, tak?
Znaczy się... Tak.
Muszę wyłączyć telefon, przepraszam, bo pokażmy tutaj, masz kolejnego, też z 2019 roku, Panther Boy, samiec.
Jest przykładowo... Tak, też młody, nie? Tak, to jest z Mustanga akurat linii i też z Elektro, nie? Gołąb, nie? Jest to dużo więcej, mówię tutaj około 30 sztuk, są starsze, młodsze gdzieś tam, nie?
Tam przejdziemy za chwilkę do gołębników, pokażemy, jak kolega wyglądają jego gołębniki i pokażemy też jeszcze.
Znaczy dużo, dużo gołębi to akurat z Verkamena takich, co pasuje, dużo do krzyżówki to jest na linię Elektro, nie? Bo nawet ta moja lotniczka, co jest piąta, to też jest skrzyżowana z gołębiami właśnie tymi ciemnymi od Zdziśka i ta moje, co były w tej krzyżówce już, to już druga strona jest oryginalna Verkamenka, nie? I to już też dało piątego lotnika. Na oddział, a tak jak mówię, to też jest 7000 gołębi, to myślę, że piąty lotnik, no to też jest jakiś wyczyn dla tego gołębia, a samica jest dopiero dwuletnia, a z czego nawet mi na trzech maratonach siadła jako pierwsza na gołębnik.
Oczywiście.
Dwa dobrze siadła, nie, a ten trzeci po prostu gorzej gdzieś tam jakaś pogodę zatrzymała, ale też zrobiła konkurs, nie, bo siadła jako roczna, też miała bardzo dobre wyprzedzenie, tylko już potem ją chyba tam dwie wyprzedziły, bo ciężko było jej wejść, nie, tak była wymęczona, nie, w takiej deszczowej pogodzie mocno, nie. A w tym roku, mówię, odpłaciła się też, że została jeszcze tam lotnikiem, nie.
Dobrze, to co? Oprócz tych gołębi, które tu mówimy i te od Zdziśka Lademana, od tutaj Ferkamenów, jeszcze jakieś inne wprowadzasz do hodowli?
Znaczy się dużo, dużo gołębi żeśmy wprowadzili jeszcze od pana Wojtka Handerka, nie, tam z linii Dakara, z tych gołębi, nie, bo tam mam też, tam jak na dole jest, to jest brat Dakara.
Na dole? Aha, Young Dakar, tak, rzeczywiście.
Tak, też z pipy kupiony, nie?
O, tutaj widzimy brat Dakara.
Z DNA.
O, jest.
I te gołębie też się zaczęły bardzo sprawdzać, nie? I nawet oryginalne, co tam od pana Wojtka miałem, to tak samo leciały już, nie? I też oryginałami też lecę, bo też tam była w zeszłym roku, była lotniczka, co fajnie wyleciała. W tym roku, prawdę mówiąc, też była u mnie trzecią lotniczką, ale tam chyba w oddziale gdzieś tam dalej, koło 15 jakiejś pozycji tam zaliczyła, nie?
Aha, czyli to się sprawdza, czyli tutaj
Ale też fajnie się lata. Tak, też się sprawdza, nie? Znaczy jeszcze żeśmy dorzucili teraz takie gołębie z pipy kupiłem akurat z gołębi Dżelemy, Olympic Roma akurat, nie z tych gołębi, ale żeśmy od Plata żeśmy kupili, ale też bardzo fajne gołębie, myślę, że 20 to młode, teraz dopiero parowane.
Jelema. Z 20 roku, no. Mówisz, żeście kupili, to znaczy w sumie z kimś.
No ze żoną, no bo ja mówię tak zawsze ze żoną, bo we dwoje gdzieś coś robimy, to zawsze gdzieś tam coś, tak to się miesza, no bo żona też pomaga, bo tak bym nie dał rady, za dużo pracy troszeczkę mam, także żonie też trzeba trochę tej zasługi dać, nie?
Aha, z żoną, aha. Rozumiem. Dobrze. To co, przejdziemy może do gołębnika, pokażemy.
Tak, no przyjdziemy albo nawet przyniesiemy i pokażemy, tak zaprezentujemy, albo tam pokażemy w boksach, dobrze.
Ale może pokażemy też gołębnik właśnie trochę jak wygląda.
Okej, nie ma problemu.
Także za chwilkę przejdziemy do gołębnika i dalej będziemy tutaj kontynuować rozmowę z kolegą Darkiem.
Okej.
No i widzimy tak, kolega Darek tutaj troszeczkę od ostatniej naszej wizyty rozbudował te gołębniki. Tu mamy po lewej, jaki jest gołębnik? Rozpłodowy, tutaj lotowy widzimy.
Tam na młode, który to? Tamten? Ten biały?
Na młody biały i tutaj, nie? To jeszcze jeden przedział.
I kawałek tego.
To jest 8 przedziałów, nie? Także troszeczkę tego jest, nie?
To zobaczmy, ja się trochę tak odwrócę, pokażę okolice, żeby tak słońce w obiektyw kamery mi nie weszło, ale zobaczmy. To jest tak lekko na górce. Ładnie tutaj wygląda. Tylko te druty masz, o, to chyba, ale nie przeszkadzą.
Nie, a tam one nie, gołębie tu bardziej startują, nie?
Tu i startują, także nie ma problemu.
Także z nimi spokój, nie?
To co, pokażemy jakieś gołębie, nie? O i tutaj mamy już takie, widzę, kolega ma jedne gołębie tutaj. To są co, samce tutaj same widzę? Tu? Samce nie, sami sparowane są też, aha.
Nie, to już sparowane gołębie są, tak. Tamte z samicami już sparowane jest, nie?
Już są sparowane, a tutaj masz też takie pary.
A tutaj mam w boksach jedne, potem tam z tyłu mam następne boksy, nie?
Mhm.
Tu jest akurat gołębie z tych ciemnych, akurat parowany tutaj na gołębia też takiego, co żeśmy kupili od pana Tadzia Pałki, ale też z drużyny tej wicemistrza Polski, co miał w 18 roku ten gołąb jest.
Mhm.
Przepiękny gołąb, przepiękny.
Jaki ma numer ten gołąb?
Numer, tak, 0489 131.
17 roku. Mhm.
To jest gołąb, co był w drużynie wicemistrza Polski w poprzednim sezonie u pana Tadzia Pałki.
Mhm.
Przepiękny gołąb.
MTM Pałka na giełdzie, te gołębie się też cieszą dużym zainteresowaniem u nas. Widzimy. I z czym jest teraz parowany? Z Ferkamenem?
Na ciemne gołębie to już jest tutaj krzyżówka taka z dzisia gołębi z werkamenami, nie?
Nie. Czy... A, czyli tego Lademana Zdzisława, czyli Wójtowicze te i ten.
Tak. Tak. No tu mamy samiczkę już parowaną z Dakara i z ciemnych akurat na gołębia.
Chyba właśnie o tej samiczce nie wspominałeś chyba wtedy, czy o tej właśnie...
No znaczy, że to jest późna samica wychowana dla mnie do rozpłodu.
A to jest siostra Dakara, nie?
Nie, to jest córka tego brata Dakara, nie? Na ciemne, nie?
Córka brata Dakara. Mhm.
A samczyk jest mały, to jest akurat z tych gołębi Dżelemy Roma, nie?
Dzielę, no.
Także tak one tutaj sobie siedzą. Tu na dole jeszcze mamy też gołębie sparowane.
Na dole masz jeszcze jedną.
To są akurat werkamenka oryginalna samica.
Mhm. Z tych nowych nabytków właśnie?
Tak, nie, 487 to jest, ona jest 16 rok, samiczka to jest taka dosyć ładna. Też już gołębie po niej chodzą, był z niej gołąb, który miał 14 w kategorii B. A samczyk jest przepiękny, to są akurat gołębie, pokażę, bo to ładne do prezentowania. To są gołębie Houtena. Są takie gołębie barcelońskie na drugim Houtena.
Houbena, czy Houten?
To są gołębie takie, co na Krakusie tam latały, co kiedyś on wygrał ten finał, nie?
Aha. Mhm.
To są te gołębie. To jest gołąb akurat Houtena.
Ten ma jaki numer? On ma takie oko ciemne.
NL 149 0247 z roku 19 rok.
I on jest z roku 19. 19.
No i w edycji tam latały na wspólnym gołębniku, odkupione było przeze mnie, nie?
Mhm. Dobrze. Czyli te pary widzieliśmy. Tutaj masz też poparowane już. Poparowane na suchym ruszcie. Widzę, tutaj są, tak? Otworzymy, pokażemy, może trochę przejdziemy.
Tak, przejdziemy dalej tam, bo do tyłu przejdziemy do następnych boksów.
Mhm. No, tu sobie popatrzymy. Widzimy te ciemne właśnie tutaj przeważają chyba u ciebie.
Tak. No tutaj już krzyżówki takie, co są właśnie z tych gołębi ciemnych, co z Zdziśka Lademana były, na werkameny gdzieś parowane, nie? To już akurat ojciec też tej lotniczki, która była piąta w tym roku, nie?
Ten, tak? To strony z którego? 17 roku?
17 rok.
Mhm.
Bardzo ładne, szybkie skrzydło i ładne gołębie daje.
Czyli tutaj masz raz, dwa, trzy, cztery, cztery, 16 par masz tutaj, tak?
Tutaj o, akurat jeszcze z Wójtowiczów wyszły mi ostatnio.
Czy jakieś wolne są?
Nie, to jest 20 par.
20?
A tu jest akurat wyszła mi taka Wójtowiczka z moich trzech szóstek. Podeszła pod gołębie tam księdza Słabego gdzieś do tyłu. Kiedyś jak sprawdzałem pod tą Baśkę, że wyszła w takim kolorze, nie?
Mhm.
A gołąb ciemny, a drugi był niebieski, nie? Także też przepiękna samica.
Znaczy 20, myślę, to widzę 16 cel.
Nie, bo to kiedyś rozebrane było kiedyś całkiem.
Aha!
I ten, no mamy 5, nie? Bo na dole jeszcze siedzą.
A, rzeczywiście, zapomniałem.
No, na dole, także mamy 20 par tutaj, nie?
Rzeczywiście są miseczki. Tu masz na suchym ruszcie. Sprawdza się to rozwiązanie tutaj?
Tak. Tak, no ja już tu kilka lat tutaj stosuję, nie?
Mhm.
Także to już akurat. Idziemy tu do tyłu też damy.
Tak sobie przejdziemy. O.
I tu jest akurat zaparowany, na luźno chodzi, a to jest Dakara brat, nie?
Brat Dakara?
Tak, to jest ten brat Dakara.
Mhm.
Akurat na moją trzy szóstki, to tam 48, one wszystko latały, każdą jedną kategorię, to jest mówię tam skrzyżowany z dzika gołębiami, nie?
Mhm.
Tu jest akurat ta Lady Lotus, nie? Od Verkamena, to jest samiec, jest wnuk tego Mustanga i ze strony Elektro, nie?
Są te gołębie nowe właśnie nabytki. Tak widzę, patrzę, 19 rok.
Tak. No znaczy tu są następne Verkameny, nie? To jest samiec, to jest syn Roberto. Na samicę też tam na lotniczkę teraz parowany, bo w zeszłym roku były parowane czysto. W tym roku jest początek na krzyżówki, dopiero potem będą na czysto. Tam jest Imbret Mustanga, ten ciemny gołąb, parowany akurat na samicę od Houtena, nie?
Mhm.
To jest taka krzyżówka krótkiego dystansu, takiego silnego z długim dystansem, nie? Także myślę, że bardzo fajny gołąb.
Coś będzie.
No i tu mam dużo gołębi jeszcze, co są. Z linii Elektro też Verkameny oryginalne, nie?
Mhm. To widzę, w każdych celach tak się starasz mieć, jak już w każdym razie tych takich sparowanych, takie te karmiki indywidualne, pojniki też, tak.
Tak. To się sprawdza dosyć fajnie, nie?
Mhm.
Bo i higiena jest jakaś i ten, nie? No. Mamy też samiczkę akurat z Verkamen.
Młodych się kiedy spodziewasz teraz tutaj?
No nie wiem, już zaczęły jajka nieść, nie?
Aha, czyli tam jest za miesiąc.
Już także mają tak spokój, także teraz można z nimi. No jeszcze jest tej starszej linii Verkamena, tak jak tam jest przykładowo samica z 9 roku, która dobrze się trzyma, jeszcze w zeszłym roku przyniosła, nie?
Cały czas daj młode?
Daje, nie?
Mhm.
No mam jeszcze córkę, znaczy się siostrę Karin od pana Wojtka Handerka, to jest tam z tyłu ze samcem też, z linii akurat Elektro z Verkamenem oryginalnym też sparowany, nie? No i reszta samic.
Bo my mieliśmy teraz te gołębie Przemka Chruszcza, one były oryginalne hańderki, które były lotowane właśnie tam w oddziale u Przemka. Zeszły, dużym zainteresowaniem się cieszyły.
Tu też oryginalny Verkamen, nie? Może jest tu coś koło 30 chyba mi się wydaje, ich jeszcze powinno być, nie? Bo tam są trochę starszych jest.
O, czyli na giełdzie tutaj co jakiś czas wystawiamy gołębie od kolegi Darka. Też mieliśmy ostatnio gołębia, właśnie tu mam rodowód, bo on został sprzedany na rzecz muzeum. Tutaj popatrzmy, jest ten gołąb. A musimy ten rodowód tylko koledze, który to go nabył, przesłać. O, ale bardzo dziękujemy przy okazji Darkowi. A tutaj popatrzmy, jakie masz, to jest
No to jest przepiękny, to jest wnuk tego Mustanga od Verkamena, nie?
Mustanga.
Przepiękny gołąb, bardzo silny, złożony.
Dobrze.
No to jest praktycznie
Pójdziemy jeszcze zobaczyć gołębnik lotowy, co?
Okej.
I tu przeszliśmy do przedziału. Samiczki są same, tak?
Tak, to są samiczki lotowe.
Mhm.
Już taka ekipa gołębi, które pójdą do 50. Jest tu też kilka fajnych, wybitnych samic, co ładnie w tym roku nawet kategorie B leciały.
Taką nakrapianą, tutaj masz fajną, ciemniejsza taka troszeczkę, ale...
To jest wnuczka akurat z gołębi generała, który u Marka Trzaski był. To ja mam jego córkę, to jest po córce gołąb.
Mhm.
I ładnie leciała już też, zarąbista lotniczka, ładnie w kategorii B końcówkę doleciała też mi tam do tego pudła, do B dociągnęła, nie? Przepiękne, szybkie. Ale leci wszystko też, i krótki, i długi dystans, nie? Także przepiękny go. Ktoś tam mówi gdzieś, że tam nie lecą. Według mnie bardzo dobrze lecą.
Ja widziałem, syn się nie pomaga ci w gołębiach.
Nie, żona.
Żona tylko.
Tak.
Też kibicuje?
Tak, tak.
A.
Można powiedzieć jak w tandemie. To jest akurat moja lotniczka, co w zeszłym roku była trzecią lotniczką w oddziale, w tym roku jest chyba szóstą lotniczką, nie? Ma gdzieś w granicach 50 konkursów.
I to jest z czego się wywodzi właśnie?
Tu jest, część jest Werkamena, a część jest gołębi takich muszterny, nie? Ona akurat co roku jest na ostatnim lotku teraz. Tak dokończa i... Tu jest też Werkamen w tych gołębiach i gołębie unsztete. To są takie unsztety, co ja kiedyś kupiłem tam od państwa Mackiewiczów z Mielna, no.
Mielna.
To ta krzyżówka tych gołębi nie mieli, to fajnie też się sprawdza, nie? Także to w krzyżówkę też dosyć fajnie idzie, nie?
Jakby ktoś był zainteresowany, można do kolegi Darka zadzwonić, numer tam podamy pod filmem. Jakby ktoś był sobie chciał zażyczyć jakieś takie coś zinbredowane.
Znaczy się, dokończę jeszcze, ta samica od Marka Trzaski, co jest generała, to praktycznie jest oryginalna, z jednej strony ojcem jest Werkamen, a z drugiej strony jest ta no, córka generała, nie?
Mhm.
Po córce generała, nie?
Mhm.
Także to gołąb też co miał złoty medal na olimpiadzie, nie? I myślę, że też...
Widziałem, tak patrzyłem tam w karmikach, miałeś cały czas karmę, teraz też tu masz karmę im cały czas nasypaną?
Nie.
Nie.
One teraz tak dosyć wyjadają, także jest to troszeczkę chłodniej, to też inaczej to z tymi gołębiami.
Szybciej strawią to, zużyją na energię.
Tak. No mówię, no to takie dosyć... No tutaj to ciemniejsze, to też wszystko jest z Werkamena, gołębie oblatane, już jedne są dwuletnie, nie trzyletnie, także już się dosyć tego zbiera nawet. Mówię, niebieskie też ładnie lecą. Także dosyć tego jest.
Widzę, żadnego nie widzę gołębia czerwonego, płowego.
Nie, no jest jeden płowy gołąb.
Ale gdzie on? Tu go nie widzę.
Tu jest płowy, a to jest gołąb, tam samiec, samczyk jest.
A jest, tu jest jeden, no.
No to jest taki mój rodzynek tutaj akurat nie to jego matka to leciała dwa razy Barcelonę i kiedyś przeleciała ciężką taką Barcelonę w 2010 roku. A ta samiczka pochodziła od takiego hodowcy, Sagan się nazywał, nie? Co ją odkupił. Gołąb jest niezniszczalny, nie?
Który to jest rocznik gołębia?
No i 14 rok.
14. I ciągle lotuje jeszcze? Jest lotowany?
Tak, tak. Nie, znaczy się teraz w tym roku zostało dla samicy, nie?
Nie. Mhm.
No tu mamy przykładowo już gołębia z gołębi pana Tadeusza Pałki, nie?
To jest 19 roku gołąb, nie?
Tak, 19 rok, nie? Całe loty, wszystko też przelecone, samczyk. Przepiękny, potężny, nie? Też potrafi. Chyba tam dosyć dobrze w lotnikach rocznych też ten gołąb stawał.
Czyli tutaj mamy już gołębniki lotowe zobaczone, gołębie też nam kolega...
Znaczy to jest jeden lotowy, przejdziemy zaraz do drugiego.
Tak, a przejdziemy zaraz do drugiego. Tędy?
Tam są, nie, jeszcze.
Nie, bo myślałem, że tu jesteśmy przy wejściu.
Tutaj.
Tutaj kolega mówi, co to samce są następne?
To są samce lotowe następne, nie?
Tu masz tak ciemniej trochę w tym gołębniku.
Tak, akurat słońce zachodzi, bo wiadomo, to jest inna pora roku, także to troszeczkę gdzieś tam ucieka, nie?
Aha. No, bo już... Bo tutaj masz tak, widzę też na ruszcie, tam nie miałeś, tam miałeś ten suchy ruszce, a tutaj masz...
Tak, to na rozpłodzie, nie?
A tu masz normalny ruszt, to jest z firmy Polmark, rzepki, widzę pana Marka tam.
Tak, no tu fajne gołębie też są, tam mówię przykładowo od pana Wojtka Handerka, tamten nakrapiany drugi, co u góry siedzi.
Ten, co przyleciał.
Tak, to co zleciał na dół, nie? Tak, także to też dosyć fajny gołąb, nie?
Dobrze.
Także jest troszeczkę tego. To akurat mówię samczyki, a...
Strat nie miałeś z tego, co mówiliśmy, dużych, także zostało.
Nie, ja strat nie mam. Nawet tam miałem jeden lot taki gorszy maraton w tym roku, ale zgubiłem na tym maratonie tylko 3 sztuki, nie?
O!
Troszeczkę gorzej gdzieś tam przyszły, ale 3 sztuki zgubiłem. Tak samo mówię, młodymi.
To tak, to gratulujemy i życzymy, żeby takie straty też w przyszłych latach były małe. Żeby w ogóle nie było.
Nie trzeba wtedy tak dużo hodować i zostawiać, nie? Bo tak jak mówię, zostawiłem sobie tam 60 młodzików, a oblatałem, zostało ich 56.
No.
Z tym, że z 61 jednego jastrząb zjadł, nie?
Mhm.
A jeszcze ulatały, że dziewiąta drużyna była pod <laughs> Także taka zabawa była.
No. I co warto wspominajmy, że to jest 80 hodowców aktywnie lotujących, nie?
Chociaż rok wcześniej. Tak, no chociaż rok wcześniej to żeśmy mistrzostwo wzięli akurat w gołębiach młodych na oddział, także...
Tutaj masz co, samiczki?
A to są samice lotowe, nie?
Samiczki. Tak pokażemy je. Tu jeszcze anteny zostały, tak? Czy nie?
Nie, jeszcze są zostane, jeszcze nie było czasu zdjąć, no.
To jaki system Tauris masz? Nie, benzin.
Nie, benzin.
O. Patrzmy, są samiczki.
To też samice lotowe są, nie?
Mhm. Tam jest taki, o widzę, pstry, niebieski.
Pokażę. A ten pstry to ładnie leciał, bo był nawet po pierwszych trzech lotach najlepszym lotnikiem na oddział, na młody w tym roku, nie?
Stanę w drzwiach, żeby tak może nie wyleciały. O i tu jeszcze jeden płowy jest. To jest z tego właśnie go samca, co tam pokazywałeś?
Nie, to jest akurat od kolegi gołąb taki, co w prezencie dostałem.
Nie.
A to jest też lotniczka akurat, ta co była piątą lotniczką na oddział w tym roku, co leciała te maratony, to wszystko. A pochodzi też, tak jak mówię, to już są ciemne gołębie skrzyżowane Wójtowicze z gołębiami Werkamy, nie? Przepiękna samiczka, nie? Obudowa i z linii, ta, i z linii elektro, nie?
Drobna taka chyba jest, nie?
Jeszcze pokażę, o, tu jest chyba samiczka akurat. Też z jednych lotniczek. To jeszcze dążę, podobne jest akurat do samiczki, która jest od pana Wojtka Handerka, pokażę też. Żeby było zobaczyć. Tam się schowała. No to jest lotniczka też oryginalna, która leciała od pana Wojtka Handerka. Nie?
Mhm.
Przepiękna samica, szybkim pięknym skrzydła.
Ta jest z 2017 roku.
Tak, 2017. Nie? Także rok wcześniej była chyba trzecią lotniczką u mnie i chyba piątą czy szóstą też w oddziale, coś tam koło tego, a w tym roku gdzieś tam dalej, mówię, koło 15-20 miejsca gdzieś jakiś konkurs, jeden czy dwa jej uciekły, nie? Ale poza tym taki tak rewelacyjnie leciał.
No to zapoznaliśmy się dzisiaj tutaj z hodowlą kolegi Darka. Ma tutaj kolega, przypominamy, w hodowli bardzo dużo oryginałów i Ferkamena, od kolegi Wojciecha Hańderka, brata Drakara między innymi. Z Karin też gołębie, no naprawdę imponujące te gołębie w rozpłodzie z pochodzeniem i nowe nabytki też zakupione bezpośrednio na Pipie. Tam będzie się z tymi gołębiami można zapoznać, bo on tam zdjęcia ma. Ja liczę, że tam czy na stronie hodowle gołębi.pl Tomka, czy tutaj u nas one będą pokazane, to będzie można sobie tutaj nawet tutaj do kolegi, jakby ktoś był czymś zainteresowany do nabycia, zadzwonić, nabyć bezpośrednio. Także bardzo koledzy dziękujemy, gratulujemy, życzymy, bo jesteśmy 30 grudnia u kolegi, życzymy szczęśliwego nowego roku.
Wszystkim hodowcom też.
Bardzo
Tyle, tyle, tyle powrotów, ile koszowań, żeby ich gołębie miały.
gołębi, żeby wracał. Także dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Okej, dobry lot.
Wprawdzie już się przed chwilką pożegnaliśmy. Życzyliśmy wszystkiego najlepszego w nowym roku, ale tutaj kolega Darek chciał jeszcze wspomnieć o swoich dwóch kolegach, tak? Który chciał pozdrowić.
A, może chciałem pozdrowić takich dwóch kolegów, Tomka Klimka, tam z oddziału 276 i Marcina Woźniaka z oddziału 036. Też wszystkiego najlepszego i trzymaj się, chłopaki.
Koledzy, powiedzmy, bo to 036 to chyba gdzieś na południu, tak? Nie, to jest tutaj Koronowo.
To i Koronowo.
Koronowo i A0, a Klimek Tomek to chyba z Chełmno, ten, Grudziądz?
To jest... Nie, koło Piotrkowa Trybunalskiego, to no kurde, wyleciało mi z głowy teraz, trochę stresu, to ucieka gdzieś.
Koło Piotrkowa. No nic. Także przyłączamy się do życzeń i do zobaczenia teraz już nas całkiem. Dobry lot.
Okej, na razie.